It's never been easy for me
Kłopoty mam wciąż od nowa,
to find words to go with a melody.
gdy do melodii dobieram słowa.
But this time there's actually something on my mind.
Tym razem jednak troskę inną mam.
So please forgive these few brief, awkward lines.
Wybaczcie kiepskie rymy, które śpiewam wam.
Since I met you, my whole life has changed.
Żyję inaczej, odkąd jesteś przy mnie ty.
It's not just my furniture rearranged.
Nie tylko meble przestawiłaś mi.
I was living in the past, but somehow you brought me back.
Żyłem we wczorajszym dniu. Ty sprawiłaś, że wróciłem tu.
And I haven't felt like this since before Frankie says relax.
I poczułem się znów tak, jakby Frankie śpiewał blues.
And though I know, based on my track record, I might not seem like the safest bet.
I chociaż wiem, że dawniej rozrabiałem, że niestałość to mój stały grzech.
All I'm asking you is don't write me off just yet.
Proszę tylko cię, byś na straty nie spisywała jeszcze mnie.
For years I've been telling myself the same old story,
Przez długie lata ciągle sobie powtarzałem, że do szczęścia starczy mi blichtr dawnej chwały.
that I'm happy to live off my so-called former glories. But you've given me a reason to take another chance.
Ale przyszłaś i sprawiłaś, że zdobywać chcę znów świat.
Now I need you, despite the fact that you've killed all my plants.
Teraz tęsknię, choć dla roślin okrutny z ciebie kat.
And though I know I've already blown more chances than anyone should ever get,
I chociaż wiem, że zmarnowałem szansę, na próżno szczerzył zęby do mnie los. O jedno błagam cię,
all I'm asking you is don't write me just yet.
nie skreślaj jeszcze mnie.
Don't write me just yet.
Nie skreślaj jeszcze mnie.